Zbliżają się święta wielkanocne. Jak zamierzasz spędzić ten czas i czy malujesz jajka?
<laughs> Pomaluj mój świat, jajka, czy maluję? Tak, no mam córkę uzdolnioną plastycznie, więc zapewne będę zmobilizowana do tego, żeby pomalować jajka. Święta Wielkanocne spędzam w Warszawie, wszyscy wyjeżdżają, a ja zostaję, biorę rower, psa na spacery, będzie, mam nadzieję, piękna pogoda. Jestem w mieście stołecznym Warszawa.
W Niemczech bije popularność coś takiego jak kupowanie już pomalowanych jajek w supermarkecie. Co myślisz o takim zwyczaju?
Dla tych, którzy mają mało czasu, bądź dla tych, którzy, nie wiem, nie czują tej weny malarskiej, jest to jakieś fajne rozwiązanie. Dlaczego nie? To się napędza, napędza się koniunkturę. <laughs> A święta to nic innego jak święto jakieś tam komercyjne, tak? No mówmy się, mało ludzi jednak pamięta o tym, że to jest jeden z najważniejszych w ogóle świąt, zdaje się chyba, religijnych, więc yy, ważnych dla tych, którzy wierzą, a, a reszta cała, no to po prostu co, pędem do sklepu stoi w tych kolejkach i tak naprawdę te święta to jest bardzo męczące dla, dla wielu, dla mnie również, więc ja uciekam w naturę. Jajkami się specjalnie nie przejmuję. Mam te na stole, które są, czy są pomalowane, czy nie, one są zawsze. To jest taka tradycja. Bardziej jestem, bardziej jestem nastawiona na aktywny czas w święta, żeby wykorzystać wolny czas dla, dla siebie i dla rodziny.